Maćku? Tak. No to witamy na pierwszej części konferencji. Po meczu Polski Cukier Start Lublin Enea Zastal B C Zielona Góra. Z nami trenerzy Vidin i zawodnik drużyny gości Aleksander Zecewicz. I prosimy o podsumowanie. Może na początek trener, prosimy.
Dobra, myślę, że nie graliśmy źle, źle. Przecież cały mecz graliśmy więc mniej dobrze. Wygrywaliśmy cały mecz i zasłużenie wygraliśmy. Byłoby szkoda przegrać taki mecz. Myślę, że drużyna przeciwnika, też im gratuluję, że nie podali się do końca, ale grali e, twardo i, i walczyli, chcieli zwycięstwo i to jest bardzo dobrze i dla kibiców, i ogólnie dla koszykówki. A moim chłopcom mogę jedynie pogratulować, że wygrali mecz tych ostatnich pięć minut, pięć minut to był dramat. A może i dziesięć, bo w ataku strzeliliśmy trzynaście punktów tylko i to na końcu jakieś wolne tam, gdzie oni musieli robić szybki faul i tak dalej, co nie powinni tak grać, bo myślę, że dobrze graliśmy w pierwszej połowie, naprawdę pięćdziesiąt punktów, dzieliliśmy się piłką, niektóre otwarte rzuty byli, były celne i później trochę indywidualności, trochę błędów, dużo i dużo leniwości. Czyli było plus dwadzieścia pięć, myśleliśmy, że jest mecz gotowy. Nie ma gotowego meczu, znaczy to jest raz dwa procent meczów się przegra, jak ktoś prowadzi przez dwadzieścia trzy punktów przewagi, zrobi się plus dwadzieścia przez, znaczy dwadzieścia cztery jak się zrobi, w dwóch procentach meczach można wygrać drużyna przeciwnika. To mogło być dzisiaj ten jeden z tych dwóch procentów. Że to trzy minuty zrobili, zrobili się dwanaście do dwóch, czyli piętnaście do dwóch, nie wiem jak było na końcu. Nie możesz się tak grać, musisz być odpowiedzialności być o dużo więcej, ale wygraliśmy cały mecz, nie mogę, mogę nic powiedzieć, bo przecież to jest trudne boisko, trudne boisko, mislim, w Lublinie nigdy się łatwo nie gra. Teraz na Puchar Polski mogliśmy widzieć, namęczyli wszystkie drużyny i mogli można i wygrać ten Puchar Polski, ale dobrze, wygrani, idziemy dalej, musimy się skupić na następny mecz. Tyle.
Dziękujemy trenerze i Aleksander, prosimy o podsumowanie.
Yeah, uh, mostly we played we played really good. You know, towards the end we a little went you know slow, but most of the match I think coach really prepared us really good to play defense and you know offensively. And I think we executed really good um, all the plays, and you know we fight, and you know that's it. That's all it takes.
Thank you. Czy są jakieś pytania? That's all. Thank you.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.